No więc witam. Oto GTA 5 Enhanced. Właśnie wyszła wersja na PC-ta. A to jest taki rzut oka. Jak to tam wygląda. Postępy kariery. Menu postępów. Oraz fabuła. Gramy w tryb fabularny. Sprawdzimy, czy się czymś różni względem wydania konsolowego. O, szybko się wczytało.
Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah! Come on! Finally!
Chwila.
Let's go! Shut
Coś mi tu nie pasuje. Gdzie są moje save'y, kurwa? Pobierz zapis gry, o. Aha, to ja mam wejść... Ach, kurwa, chujowe, dobra. Potem to ogarnę. Tylko ciekawi mnie jedna rzecz. No, da się Nvidia DLSS włączyć, dobra.
up!
Chuj tam.
Shut the fuck up! Come on! In the back!
Ja to tą misję przejdę i po misji się widzimy.
Give me everything you...
No i jak mogliście się spodziewać, no ta gra jakoś się za bardzo nie różni od zwykłej wersji.
What's up?
Good, bro. Man, serious.
Jedyne co póki co zauważyłem, to że ta gra jest taka jakaś bardziej rozmazana. Ale zobaczymy, czy nie ma...
Called you earlier. You didn't get my text?
Nie, są dobre kody. No to wpiszmy sobie kod na... Dobra, działają kody.
What?
A więc...
The one where I
No nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale to wszystko tak, jakby to było rozmazane, serio. A widzieliście moje ustawienia wcześniej. Ja nie wiem, czy tak było w oryginale, ale wydaje mi się, że tak nie było.
A więc jestem tutaj, to jest niedaleko napisu Vinewood. Gdzieś tu w pobliżu jest stadion. To jest chyba stadion, albo to jest, nie, obserwatorium jest gdzie indziej. No i jak widzicie, no, to jest bardzo rozmazane. Nie wiem, czy tak było w oryginale, ale wydaje mi się, że tak to nie powinno wyglądać. A tam jeszcze bardziej to wygląda. I żeby nie było. Ja mam grafikę ustawioną na takie. O, ray tracing, wszystko na wysokie. Skalowanie klatek mam wyłączone. A może to przez wykładanie krawędzi? No nie wiem w sumie. Więc tutaj mamy wszystko. Ale zobaczmy taką opcję jak DLSS na jakości. Zobaczmy, jak to wygląda. O, wygląda lepiej. I z tego, co widzę, to nawet uzyskałem dodatkowe FPS-y. O, tutaj coś flickeruje. To jest pewnie taki błąd. Dobra, ale sprawdźmy ten ray tracing. Nawet bez DLSS-a ta gra chodzi płynnie bardzo. Bardzo płynnie chodzi. Za co plus, więc optymalizacja jest jak najbardziej na przyzwoitym poziomie. O, tu jest taki fajny neon. Nie no, to ma swój klimat. To ma swój klimat taki. Nie pamiętam, czy tak było w oryginale, ale to ma swój klimat. Taki neon pada na... O! No to mi się bardzo podoba. To mi się bardzo podoba. Tutaj coś migocze, no właśnie to są takie bugi. To mi się zdaje, że to trzeba będzie naprawić. Może w jakimś update'cie, a może to tak ma być, nie wiem. A jeszcze sprawdźmy, jak gra wychodzi na innych presetach DLSS-a. Mieliśmy tam ustawiony jakość, więc ustawmy DLAA. Czy to jest chyba z najwyższą jakością. FPS są dalej takie same. Widzę. O, ale migocze tu strasznie. Widzicie? Więc dobra, optymalizacja jest jak najbardziej na przyzwoitym poziomie. Wszystko nie jest takie rozmazane teraz. To jest takie ładne, no. Tylko tam trochę, ale tak to, jak się tak patrzy, normalnie przejeżdżając kamerą, to tak nie wygląda. Dobra. Dalej. Sprawdźmy wydajność. Też nie widać różnicy. W sensie między jakością a wydajnością. Ja tam za bardzo różnicy nie widzę.
No, więc dobra, dalej. Jeszcze chyba powinno być zbalansowane. Okej. Zrównoważone. I teraz odbicia wyglądają lepiej, ale no gra też jakoś nie wygląda gorzej. Tylko te odbicia, nie? Dobra. Sprawdźmy dalej. Jeszcze powinno być... Nie, nie ma już nic. Dobra. No to na przykład DLAA. To według mnie tak wygląda najlepiej. Tylko właśnie te migoczące światła. Ale tak to jest nawet spoko. Przejedźmy się teraz. Powiem wam tak, no Cyberpunk to to nie jest. Ale swój urok i klimat to to ma. No wygląda to spoko, ale nie jakoś zajebiście, po prostu wygląda to spoko. No i teraz pytanie, czy w sumie było warto czekać? Nie wydaje mi się. Ale plus jest taki, że mamy ten update za darmo. Kto posiadał zwykłą wersję, ma za darmo tą wersję enhanced. Tylko minus taki, że trzeba osobną jakby grę pobrać. Nie wiem, jak wygląda ze wsparciem odnośnie modów. Ja nie wiem, czy mody działają na tej wersji. Na pewno coś tam pisali, że 5 chyba działa. Ale optymalizacja jest spoko. Ja tam nie mam jakiegoś zajebistego komputera. Ja tam mam komputer w miarę solidny. Specyfikację będziecie mieli w opisie. Jakby ktoś był zainteresowany. Ale przyznam, że wygląda to spoko. Update jest za darmo, a nie kurwa jak te remastery Sony. Dopłacać 10 dolców za praktycznie tą samą grę. Tylko że dodamy wam tam parę rzeczy, które i tak nic nie zmieniają. Może to spowoduje, że moderzy, którzy robią tam jakieś mody graficzne, będą mieli dodatkowe pole do popisu z tym ray tracingiem i wszystkim. Bo ja nie wiem, czy ten ray tracing na modach w ogóle działał i tak dalej. No więc to był taki rzut oka. Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie. Ja sądzę, że jest ok, ale nie jest też jakoś zajebiście. Po prostu to jest fajne, ale to po prostu oceniam ten update, że jest ok. No. Więc możecie napisać, co tam sądzicie o tej wersji nowej. A ja się z wami żegnam. Do widzenia.